Witam wszystkich serdecznie. W związku z tym, że jest Wielkanoc, to ugotuję Wam jajka. Oczywiście jajka muszą być na Wielkanoc. Może troszeczkę w inny sposób niż zawsze sobie robicie w domu, ale może i o to chodzi. Także dzisiaj zrobimy jajka ugotowane na miękko, nie na twardo, dlatego że ogólnie jajka na twardo bywają suche, a ja je gotuję na miękko, także białko było ścięte, a żółtko jeszcze lekko płynące. Dzięki temu jajko będzie pyszne. Także musimy zacząć sobie od gotowania jajek. Woda musi być wrząca, osolona, wtedy jajka będą się lepiej obierały. I wrzucamy jajka. Przykrywamy i gotujemy je przez 6,5 minuty. Także będę do tego potrzebował biały ser, taki serek wiejski. Jeżeli nie macie, możecie sobie użyć normalny biały ser, czosnek, majonez, oczywiście kielecki, polski dobry majonez, cebulkę młodą, dużo koperku, świeże pieczarki, które wcześniej sobie obrałem, dlatego że nie będziemy ich smażyć, tylko będziemy serwować surowe. I trochę rzeczy do dekoracji, oczywiście rzeżucha, trochę szpinaku i świeżego koperku oraz rzodkiewka, o której jeszcze nie mówiłem. Dobrze, także będę potrzebował sobie miskę, do której przełożę mój serek. Następnie posiekam sobie ząbek czosnku. Bardzo malutki ząbek czosnku, dlatego że sam czosnek jest raczej ostry, także odrobinkę dla zaostrzenia. Ok, czosnek posiekany ląduje tutaj. Następnie sól, pieprz, moja młoda cebulka. W Polsce mamy dymkę, tu mamy w Anglii spring onion. Pieczarki, siekamy pieczarki. Bardzo cienkie plasterki. Nasze pieczarki już są pokrojone, teraz je przerzucamy do miski. Dodajemy majonez.
Odrobinę rzodkiewki i dużo posiekanego koperku. Wszystko sobie dobrze mieszamy. Nam powstanie sałatka, na której później położymy nasze jajka. Sałatka zawiera w sobie majonez, szczypiorek, czyli rzeczy, które bardzo dobrze się komponują z jajkami. Ok, nasza sałatka jest gotowa. Teraz czekamy tylko na ugotowanie jajek. Kochani moi, moje, może nie moje, ale jajka są już ugotowane i obrane w mojej magicznej kuchni. Są bardzo miękkie, w środku żółtko jeszcze pływa. Zaraz je przekroimy, ale najpierw zaczniemy, już możemy nakładać, nasze danie jest gotowe. Także naszą sałatkę
Pyszną.
po prostu pyszną. Jest to bardzo, bardzo łatwy, prosty przepis, ale naprawdę wyjątkowy. Nakładamy sobie tak na talerz i sobie nakładamy. Następnie odrobinę mojego szczypiorku. Skropię go odrobiną oliwy z oliwek, to samo ze szpinakiem. I szczypiorek ląduje na górę. Następnie listki szpinaku. Jeżeli nie macie listków szpinaku, to się nie przejmujcie. One nie są naprawdę głównym składnikiem tego dania. Ok, następnie nasza cienko pokrojona rzodkieweczka. Ja już czuję ten klimat świąt właśnie teraz. Jak najbardziej. Ja sobie jeszcze je popieprzę z wierzchu. Posolę. I nasza rzeżucha. Prawdziwą polską rzeżuchę. I jeszcze odrobinka koperku. Małe kawałeczki koperku sobie lądują na talerzu. Także to jest właśnie nasze piękne, świąteczne danie. Piękne, kolorowe, jajka ugotowane na miękko, z pyszną sałatką z pieczarek i białego serka. Jeżeli nasze każde danie będzie wyglądało tak właśnie na świątecznym stole, to będzie przepięknie. Pa, pa.